Odcinek z FIFA dzisiaj już jest oczywiście na kanale. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście liberoewe80, moi drodzy, liberovlog, pogaduchy przy kawie. Kawa stoi przede mną na stoliku, świeżo zaparzona. Moi drodzy, kto gra w FIFA i dlaczego? Dlaczego my w ogóle jako gracze sięgamy rokrocznie po coraz, powiedzmy, gorszy produkt? Moi drodzy, FIFA 16 była zła, FIFA 17, tak jak powiedziałem, w dzisiejszym odcinku Ultimate Team jest totalnie po prostu zjebana. No nie ma po prostu innej możliwości, innego określenia na tą grę. Moi drodzy, mam nadzieję, że gracze, no nie wiem, czy nie dadzą się nabrać w kolejną, powiedzmy, część FIFA 18. Ja naprawdę coraz bardziej skłaniam się do kupna w tym roku we wrześniu PSA 2018, moi drodzy, bo tak naprawdę nie mam zamiaru przez kolejny rok się denerwować i wkurzać grając, tak jak mi czasami mówicie w komentarzach, piszecie, żebym czerpał przyjemność z gry. No moi drodzy, no nie da się, po prostu się nie da. Dzisiejszy vlog, kto gra w FIFA i dlaczego? Taka mała ciekawostka na początek. Wiecie co? Wrzuciłem bodajże tydzień temu film znowu z handlu, taki powiedzmy poradnik. Oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam, dam Wam link w opisie, gdzie przedstawiam powiedzmy metodę, taką, no czy ja wiem, czy metodę, no schemat powiedzmy sobie szczerze, handlu podczas FUT Champions, żeby przed ligą weekendową zakupić sobie karty w trakcie ligi weekendowej, po prostu je sprzedawać drożej i w ten sposób zarabiać. Ja w tym tygodniu również w taki sposób sobie nabijam licznik coinsów, aby powiedzmy w punkcie kulminacyjnym, kiedy będą tocy, to powiedzmy mieć jak największą ilość gotówki i jak najwięcej kondycji w tym momencie zakupić, ponieważ cena ich będzie tych kondycji bardzo niska. No i co zauważyłem, moi drodzy? Wszedłem sobie na dane demograficzne. Zawsze, czy zawsze, no w ostatnim czasie bardzo mało mam widzów w wieku 13-17 lat, co mnie w ogóle nie dziwi. Takiego starego dinozaura jak ja to nie chcą oglądać takie, powiedzmy, młode osoby.
Chociaż dlaczego nie? Uważają pewnie, że taki stary dziad nie ma nic ciekawego do powiedzenia. No ale w momencie, kiedy jest odcinek o handlu, to ten wskaźnik z powiedzmy z 7-8% skoczył na 13-15 nawet, tak? Czyli tak wychodzi na to, że młodzi ludzie szperają po YT i szukają poradników, chcą mieć wyłożone na tacy, jak zarabiać. Nie są w stanie chyba sami sobie wymyślić. Taki stary dinozaur jak ja, moi drodzy, widzowie młodsi, jest w stanie sobie taką metodę znaleźć i z niej korzystać, a wy, szlachta, ta, która nie pracuje, nie chce pracować, nie potraficie sobie tego wymyślić, musicie sobie szukać, no tak nieładnie troszeczkę iść na łatwiznę i sobie po prostu sami sobie wymyślcie również metodę handlu i może przedstawcie to na forum szerszym innym, powiedzmy, osobom. Dobrze, moi drodzy, mam tutaj taką ściągawkę. Kto gra w FIFA, moi drodzy? Kto gra w FIFA? Dlaczego my w ogóle sięgamy? Mamy 5 różnych graczy. To jest oczywiście moja subiektywna ocena. Ja to zawsze powtarzam. Nie korzystam z jakichś, powiedzmy, artykułów, dlatego nie ma linków w opisie. Są to moje swobodne przemyślenia przy kawie. Jesteście tutaj ze mną, posłuchajcie, co mam na ten temat, moi drodzy, do powiedzenia. Pierwszy rodzaj graczy są to moim zdaniem lokalni, tak bym to nazwał oczywiście, lokalni patrioci. Są to powiedzmy gracze, których nie interesuje Ronaldo, Messi i tak dalej, i tak dalej, etc., etc. Są to powiedzmy gracze z miejscowości, w których klub występuje w FIFA, na przykład w Belgii, w Holandii, w Korei czy w Meksyku. Grają złotymi kartami, bądź brązowymi, bądź srebrnymi, nieważne, to jest dla nich po prostu nieważne. Oni czerpią przyjemność, powiedzmy, z grania w grę, utworzenia drużyny, którą zapewne oglądają co tydzień czy co 2 tygodnie na lokalnym stadionie u siebie w mieście, bądź w mieście, powiedzmy, bardzo bliskim, bo generalnie chodzi o to, że grają drużyną, której kibicują, powiedzmy lokalnie, tak, w Irlandii czy w Japonii, gdziekolwiek po prostu. Nie interesują ich gracze topowi, grają po prostu tymi graczami, których widzą na boisku no co tydzień czy tam co 2 tygodnie, w zależności czy może grają u siebie, gra u siebie ta drużyna, bądź na wyjeździe, czy jeżdżą na wyjazdy za swoją drużyną. Na takiej zasadzie, moi drodzy. Drugi typ gracza, który sobie wyszczególniłem, są to taktycy skillerzy. Moi drodzy, Są to gracze, którzy dobierają sobie do drużyny w Ultimate zawodników pod dane umiejętności, bo swoje oczywiście i pod dane umiejętności graczy, którzy spełnią, powiedzmy, ich oczekiwania. Nie interesują ich na przykład gracze z trzema gwiazdkami słabszej nogi. Oni chcą 5. Nie interesują ich gracze z czterema gwiazdkami sztuczek, oni chcą 5. I to jest nieważne, czy to jest gracz jeden, drugi czy trzeci. Tutaj generalnie chodzi o to, aby gracz miał, na przykład nie interesuje ich gracz, który ma tempo czy przyspieszenie poniżej 90, czy pracowitość średnią. Nie interesują ich tacy gracze. Są to gracze, którzy stricte tworzą drużynę pod kątem danej realizacji zadań podczas meczu. Ci gracze na boisku, oczywiście wirtualnym, muszą spełniać pewne kryteria dla takiego gracza. Są to bardzo ciężcy, ciężcy przeciwnicy, którzy wiedzą, co mają grać, jak mają grać. Bardzo, bardzo ciężko ich pokonać, moi drodzy. Trzeci typ gracza, który sobie wyróżniłem, jest to gracz niedowartościowany, moi drodzy. Trzęsę troszeczkę stołem. To jest gracz niedowartościowany. Moi drodzy, gracze niedowartościowani są moim zdaniem najbardziej podatni na, powiedzmy sobie szczerze, wydawanie pieniędzy na FIFA Points. Dlaczego? Dlatego, że taki gracz, jego tak naprawdę nie interesuje umiejętność poszczególnych graczy, to, że się mówi, że to jest jakaś ukryta bestia. Nie, on chce grać Ronaldo, Messi, Neymarem, koniec, kropka. I on zrobi wszystko, aby podnieść swoje ego. On nie umie grać, nie potrafi. Podnosi swoje ego, bo w końcu czy w paczce, czy za FIFA Points, za otwieranie paczek, sprzedaż graczy, którzy tam wyskoczą z paczki, on w końcu sobie tego Ronaldo kupi i jego ego będzie bardzo w tym momencie połechtane, a to, że wydał nie wiadomo ile pieniędzy, to jest nieważne. To są po prostu gracze bardzo podatni i najwięcej EA zarabia właśnie na takich graczach.
Bo tak naprawdę dla takiego gracza nie istnieją inni zawodnicy jak topowi gracze, których widzi co tydzień w telewizorze. I on chce być tak jak oni, chce być sławny. I ten gracz, którego ma w klubie, ten Ronaldo, on jest wirtualny, ale to jest namiastka splendoru, tak? Jaki daje ten gracz w rzeczywistości i w tym momencie podnosi ego gracza, który po prostu z niego, no w cudzysłowie, korzysta. Czwarty typ gracza, no ja też się powiedzmy poniekąd do nich zaliczam. Są to gracze kochający po prostu tą serię. Ja FIFA gram od FIFA 98, jedyną FIFA, w którą nie grałem w przeciągu tych 20 lat, to jest FIFA 15, moi drodzy. Nie grałem w tą FIFA, kupiłem sobie NHL-a 15. Grałem przez cały sezon oczywiście. Tam jest Ultimate również, nazywa się HUT, Hockey Ultimate Team. Tutaj jest <clears throat> FIFA Ultimate Team, nie football. Moi drodzy, i w tym momencie tacy gracze jak ja, czy ta gra jest zła, czy nie jest zła, gramy w tą FIFA, męczymy się, no ale moi drodzy, troszeczkę miarka się przebiera. Myślę, że część graczy odejdzie w tym roku z FIFA, przerzuci się na PS-a. Taka ciekawostka, oczywiście niepotwierdzona. Bundesliga, moi drodzy, kończy się kontrakt z EA Bundesligi i PS bardzo mocno naciska na to, aby Bundesliga w PS-ie 2018 była na wyłączność, moi drodzy. I to jest oczywiście plotka. Nie daję wam linku do... To jest taka informacja zupełnie niepotwierdzona, także nie ma tutaj sensu, powiedzmy, wskazywać, z jakiego to jest źródła. Moi drodzy, kochamy tą serię, gramy w nią, ale tak jak mówię, miarka się pomalutku przebiera, także nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy, moi drodzy. I piąty typ gracza jest to gracz naiwny, który uważa, że oczywiście ogląda youtuberów. Ogląda youtuberów, jest to, nie wiem, pewnie w przeważającej większości młody gracz, który widzi, jak youtuberzy znani grają Ronaldo, grają Messi, pięknie grają, elegancko, strzelają piękne bramki i on też tak chce, on jest naiwny, jemu się wydaje, że mając takich graczy w składzie, sama gra się sam mecz się wygra. Otóż nie. I po prostu jest wtedy płacz i zgrzytanie zębów, bo tak naprawdę mają tych graczy w końcu w składzie zakupionych pewnie za FIFA Points i się okazuje, że jest jedna wielka kupa. A tak naprawdę największym paradoksem, moi drodzy, tej gry jest to, że walczymy o coraz większych, coraz bardziej wypasionych graczy, coraz bardziej wypasione karty i wychodzi na to, że w tym momencie mamy bardzo wysoki overall drużyny i gra tak naprawdę handicap nie jest po naszej stronie, ale to jest tylko taka moja dygresja. Moi drodzy, walczymy o jak największych graczy, a w tym momencie gra. No, dopowiedzcie sobie sami, co gra w tym momencie z nami robi. Moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego dnia. Vlog taki, powiedzmy sobie szczerze, troszeczkę spontaniczny. Zapraszam Was oczywiście na moje inne serie. Odpoczywajcie, majówka przed nami, mimo że deszcz leje, także oglądajcie różnych również youtuberów. Zapraszam oczywiście na mój kanał codziennie. Zaglądajcie na stronie Facebooka oraz Twittera. Znajdziecie informacje na bieżąco o udostępnianych przeze mnie filmach. Pozdrawiam Was.